Do tego podsumowania roku wojny na Ukrainie, dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku wszystko się zaczęło. Dziś dokładnie rok mija. Mieliśmy już przemówienia między innymi prezydenta Zełenskiego, także premier Morawiecki jest w Kijowie, przywiózł pierwsze leopardy. Tak, tak już media ogłosiły, że, że ten pierwszy polski sprzęt trafił. czternaście maszyn chyba z tego, co widziałem, albo jak, jakaś niewielka liczba, to też nie chcę w Państwa wprowadzać w błąd.
Mhm.
Pewnie to dokładnie zostanie powiedziane i gdzieś na naszej antenie też to, też to padnie, no ale zróbmy sobie takie krótkie podsumowanie tego, co działo się przez rok. Pozwoli, że ja mam sześć punktów zapisanych z portali ukraińskich. Te portale ukraińskie podały to poprzez Siły Zbrojne Ukrainy. Siły właśnie Zbrojne Ukrainy dały taki raport, podsumowanie roku dziesięciopunktowe, w którym mówią, gdzie są największe zwycięstwa armii. Też z tego skorzystał prezydent Zełenski w swoim przemówieniu. Ale jest kilka punktów, o których chciałbym z Tobą porozmawiać. Czy Ty się zgadzasz, że to są absolutnie zwycięstwa armii ukraińskiej w tej, w tej wojnie? I ten program, te, te zestawienie rozpoczyna się od jednego wydarzenia, a mianowicie obrony Kijowa. Jest zacytowane: od pierwszych godzin rosyjskiej agresji siły obronne Ukrainy wraz z dziesiątkami tysięcy ochotników zatrzymały wrogą ofensywę, a w niektórych przypadkach udało się przechwycić inicjatywę i przejść do kontrataku w poszczególnych rejonach frontu. Twoim zdaniem faktycznie obrona Kijowa to jest ten najważniejszy, absolutnie najważniejszy punkt w tej wojnie?
Tak, zdecydowanie tak. Już pamiętam, kiedyś poruszaliśmy ten y, temat najważniejszych wydarzeń na wojnie i utrzymuję swoje zdanie, że bitwa kijowska, obrona Kijowa, bitwa hostomelska, można to ogólnie nazwać bitwą kijowską, jest najważniejszą bitwą y, od czasów obrony Berlina w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, bo to jest bitwa, która zmieniła cały układ sił, całą architekturę bezpieczeństwa w Europie Środkowej i Wschodniej. To jest bitwa, która wybiła dwa przednie zęby Rosjanom, pokazała, że Ukraińcy umieją walczyć, umieją wygrywać i się nie boją, nie położyli się przed Rosjanami, nie rozpłakali się. Pokazało, że Rosjanie są niekompetentni, że nie mają tak naprawdę świetnie zmotywowanej, zmobilizowanej, wyposażonej armii, że posiadają niekompetentne dowództwo, nie posiadają odpowiedniej logistyki. Przecież z, na Hostomel spuszczono sześciuset spadochroniarzy z W D W i Specnaz. Elitarne jednostki. Specnaz jest prawdopodobnie najbardziej elitarną jednostką, którą Rosjanie obecnie posiadają. I za wyjątkiem jednego żołnierza, jednego, wszyscy zginęli.
Bo nie dojechało zaopatrzenie, bo nie udało się zająć lotniska w ten sposób, że mogłyby tam lądować samoloty i, i helikoptery i to miała być baza wypadowa na Kijów. Nie udało się tego zrobić, desant zginął, nie dojechało za, zaopatrzenie, potem była kolumna sześćdziesięciokilometrowa, która miała prawdopodobnie współgrać razem z opanowaniem lotniska w Hostomelu, mieli dojechać, tam miały, miały być punkty za, zaopatrzeniowe, uzupełnić paliwo, ewentualnie amunicję, tak? I ruszamy i odcinamy e, drogę e, z południowego zachodu, która biegnie do Kijowa, żeby nie móc zaopatrywać Kijowa w żaden sposób, żeby go otoczyć, żeby się miasto udusiło po prostu, tak? Żeby nic z Polski czy ze świata nie mogło przez Lwów pojechać do, do Kijowa i tak by było. No ale oczywiście wszystko spaliło na, na panewce przez złe planowanie, przez niedostateczną logistykę i przez korupcję. Pojazdy, które poruszały się tą sześćdziesięciokilometrową kolumną, te na przedzie, im nie zabrakło benzyny. Im zabrakło, im zabrakło ogumienia. <laughs> Okazało się, że ogumienie wojskowe, które te pojazdy powinny mieć, które uwzględnia ich charakterystykę, nie miało takiej, te, takiego ogumienia, miało zwykłe opony z Chin, czasami za małe, włożone na siłę, które najzwyczajniej w świecie popękały i te pojazdy stanęły i nie mogły się poruszać, a w związku z czym cała gigantyczna kolumna stanęła. No to jest po prostu śmiech na sali, tak? Jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o wojsko, że przez taką głupotę, przez taki stopień korupcji, bo ja założę się, że oficjalnie to wszystkie opony były kupione, jeszcze były zapasowe nawet, tak? A przyszło co do czego i okazało się, że nie ma żadnych, nie ma żadnych opon i, i cała wielka ofensywa i misterny plan po prostu się posypał momentalnie. Tak, ale wracając do, do samej bitwy kijowskiej, to tak, moim zdaniem jest to najważniejsza bitwa od, od czterdziestego piątego roku, która zmieniła architekturę, być może na zawsze, być może nie, zobaczymy, jak ta wojna się dalej e, potoczy. Miała ona wpływ na wszystkie kraje, na wiele krajów, na dziesiątki milionów ludzi, którzy żyją w tej części świata. Od Finlandii, Szwecji, aż po Rumunię, yy, i, i Austrię, Czechy, Polskę, nie mówiąc o krajach bałtyckich, które, które teraz po prostu pewno nie mogą, kraje bałtyckie nie mogą e, spać po nocach, bo wiedzą, że nie mają się czym bronić, bo nie ma u nich wojsk NATO, bo NATO na dobrą sprawę nic nie robi, żeby bronić kraje bałtyckie. O, o tym się też dużo nie mówi, bo tutaj sytuacja była taka, że, że NATO postawiło trzysta tysięcy żołnierzy w stan gotowości, tylko problem jest w tym, że postawiła na papierze, bo ci żołnierze są dalej tam, gdzie byli. Ich nie ma na Litwie, Łotwie i w, i w Estonii.
Niemcy, którzy mają stacjonować w Estonii, czy na Litwie, czy Amerykanie, czy Polacy, nie, nie zwiększyli swoich kontyngentów. I dalej jest kwestia taka, że Niemcy na przykład mają trzy, trzy tygodnie, żeby dopłynąć swoimi wojskami na, powiedzmy na Litwę, gdy ta zostanie zaatakowana, czy na Estonię. I to nawet premier, premier Estonii mówiła, że to są po prostu kpiny. No jak, no trzy, trzy tygodnie, tak? No więc y, ta wojna, ta bitwa przewróciła całą Europę Środkową, bo gdyby ona została wygrana przez Rosję, Kijów zostałby otoczony, upadł, no to zmieniłoby się to, że Rosjanie byliby o wiele silniejsi i mogliby bezpośrednio oddziaływać na, na całą właśnie Pribaltikę, jak oni to mówią, czy, czy Polskę. A teraz sytuacja jest o sto osiemdziesiąt stopni inna. Pozycja Polski wzrosła, bez nas się nie da utrzymać Ukrainy w wojnie i to już wszyscy wiedzą i widzą. Rosjanie niestety też, dlatego traktują nas jako, jako największego przeciwnika razem z Ukrainą, jakbyśmy byli jednym organizmem państwowym. Wiedzą, że Ukraina będzie tak długo walczyć, póki Polska stoi na nogach. Jak Polska się przewróci albo zostanie w jakikolwiek sposób ubezwłasnowolniona, wtedy Ukraina też się, też się przewróci, bo przez Rumunię można też transportować, tam jest jeden most, <laughs> prawda? Poza tym blisko jest Naddniestrze, które graniczy z Mołdawią, która też nie ma za bardzo wojska, czego dowodem i strachem, jaki tam w obecnych elitach rządzących panuje, jest to, że pani, pani prezydent Mołdawii przybyła do Warszawy na spotkanie z Joe Bidenem i założę się, że prosiła go jak umiała, żeby Amerykanie jakoś rozciągnęli swój parasol nad Mołdawią, bo oni również nie są w NATO, oni są no, skazani na, na pożarcie w przypadku ataku.
No wiemy doskonale, zresztą o tym wczoraj też robiłem między innymi odcinek, jak wygląda sytuacja Naddniestrza. To punkt numer dwa, który ja sobie zapisałem z, z tego raportu, on jest może mniej znaczący, jeśli chodzi o, o działania militarne, ale bardzo znaczący, jeśli chodzi o obraz całej wojny, bo tutaj siły zbrojne Ukrainy podały jeden, jako, jako jeden z punktów, ale, ale bardzo, bardzo ważny, bo, bo na miejscu numer dwa. Masowy cywilny opór wobec rosyjskich okupantów. Setki tysięcy cywilny, cywilnych Ukraińców zatrzymało postęp wojsk rosyjskich, przekazując informacje o ich ruchach siłom zbrojnym Ukrainy. Oczywiście to tak zostało określone, ale chyba, chyba trzeba sobie jasno powiedzieć, że Rosjanie już teraz z perspektywy czasu wiemy, że absolutnie nie spodziewali się, że nawet na tych terenach, gdzie, gdzie ludzie byli prorosyjscy, bo Ukraina była do tego czasu podzielona na prorosyjską i prozachodnią, no to kiedy jednak wjechali tam Rosjanie, to absolutnie oni nie powiedzieli, nie powitali ich z kwiatami, tylko, tylko zaczęli stawiać opór, mniejszy, większy, różne te elementy oporu były. No i to też pokrzyżowało plany Rosjanom prowadzenia działań wojennych, no bo jeżeli wiesz, że z tyłu nagle może ci się pojawić ktoś, kto, kto będzie albo do ciebie strzelał, albo przynajmniej prowadził działania jakieś jakieś, jakieś działania, które uniemożliwią ci, ci prowadzenie, prowadzenie ataku, no to, to musisz mieć, mieć to z tyłu głowy i przez to też ten plan się, ten plan się nie powiódł.
No tak, tyle co dla zjednoczenia społeczeństwa ukraińskiego i dla NATO zrobił Władimir Putin, to nie zrobił nikt w ciągu ostatnich trzydziestu pięciu lat. I taka jest po prostu prawda i takie są fakty, że faktycznie wschód Ukrainy był zdominowany przez ludność rosyjskojęzyczną, najprawdopodobniej obrządku Kościoła prawosławnego rosyjskiego, bo to też jest, prawda, różnica, ludzi, którzy zostali wychowani w duchu kultury rosyjskiej, także można powiedzieć Rosjanami żyjącymi na Ukrainie. A Zachód faktycznie to były, to byli ludzie, którzy naturalną siłą rzeczy grawitowali do Zachodu, do Unii Europejskiej, do, do, do Polski, Niemiec czy, czy, czy Francji, wiadomo, kapitał, pieniądze, rozwój i tak dalej. No ludzie na wschodzie tego nie znali. Gdyby poznali, prawdopodobnie mogliby też zmienić zdanie, aczkolwiek na korzyść Rosji przemawiało to, że to byli ludzie rosyjskojęzyczni, tak, którzy na, na co dzień po, porozumiewali się językiem rosyjskim. No teraz sytuacja jest zgoła inna. Faktycznie ludność nie przywitała Rosjan kwiatami. Jeżeli już przywitali, to w sposób bardzo zimny, na zasadzie wyszli przed dom i popatrzyli na Rosjan i weszli do domu z powrotem. <clears throat> Trudno się zresztą ludziom dziwić, przecież to jest, można bardzo łatwo zginąć, a też nie, niewielu ludzi ma broń, nawet nie mieliby się czym bronić. Poza tym nikt nie chce prowokować żołnierzy, żeby przypadkiem nie zaczęli robić zaczystek, tak, w tej, w tej wiosce tak sami z siebie. Zwłaszcza, że to Rosjanie, a jak Rosjanie działają na wojnach, no to my doskonale też wiemy. Ale bywały miejsca, gdzie ludzie w sposób, można powiedzieć, pokojowy bardzo przeszkadzali Rosjanom, na przykład setkami stając na jakiejś drodze i po prostu stojąc. No i ci żołnierze rosyjscy mieli do wyboru albo rozjechać tych ludzi, albo ich wszystkich zastrzelić. No i takiej sytuacji nie było, przynajmniej nic o niej nie wiadomo. A została uwieczniona sytuacja, kiedy rosyjskie ciężarówki stanęły i po kilku minutach trąbienia i wrzeszczenia postanowiły obrać okrężną drogę. Tak? No to ktoś może powiedzieć, no w sumie to co to za to szkoda czasu. No może i szkoda, ale może jechały godzinę dłużej, tak? Może ta godzina coś dała, może ktoś zdążył gdzieś uciec, przemieścić się, może Rosjanie nie mieli przez pięć minut czym strzelać przez to. No wiadomo, na wojnie wszystko się liczy, wszystko, absolutnie wszystko, nawet to, czy ci jest zimno w stopie się, się, się liczy, bo to jest mały jakiś element tego, tej większej całości, tej operacji, później taktyki, strategii i tak dalej, i tak dalej. Jedno się zepsuje, to później nagle zaczyna się walić wszystko.
Eee, więc tak, wydaje mi się, że tak jak teraz jest skonsolidowane społeczeństwo ukraińskie, tak nie było nigdy w całej swojej historii. Eee, więc to na pewno Władimir Putin strasznie sobie pokrzyżował plany, bo gdyby faktycznie jego, jego pierwotny plan wy, wypalił, w ciągu trzech dni Ukraina by została, Ukraina, Kijów zostałby zajęty, nowe władze, tak? Bo to, to był efekt szoku, ale mało ludzi by zginęło, tak? Mało cywilów, miasta by nie były poniszczone, nastąpiłaby zmiana władzy, Zachód by na to przymknął oko, wy, wyraziłby jakieś tam głębsze e, ubolewania na, nad tą sytuacją, tak jak to miało miejsce w dwa tysiące czternastym roku, kiedy Rosja po prostu wzięła sobie Krym be, bezprawnie, a Zachód był tylko głęboko oburzony. No i poza szczątkowymi sankcjami dalej handlował, współpracował i korzystał ze wszystkich do, dobroci, które niesie ze sobą znajomość i obcowanie z Rosją. Tak? Mówię tutaj o surowcach w pierwszej kolejności. No teraz ta sytuacja jest taka, że społeczeństwo ukraińskie jest bardzo prozachodnie. Nie, już nie jest prozachodnie, ale jest bardzo prozachodnie i to również na wschodzie kraju. Ponoć y, ludzie, którzy posługiwali się językiem rosyjskim, mają do tego stopnia za złe Rosjanom to, co robią, że przestali go używać. Także no, skutki, jeżeli chodzi o społeczeństwo, są bardzo niekorzystne dla Rosji, bardzo korzystne dla Ukrainy i wydaje mi się, nie są odwracalne w krótkiej perspektywie czasu. Wydaje mi się, że to pokolenie Ukraińców, którzy doświadczyli tej wojny, oni już zawsze będą maksymalnie antyrosyjscy. Także tutaj kwestia uwolnienia czy wyzwolenia Ukraińców spod jarzma, to już w ogóle jest bajka. Ukraińcy teraz będą, kim, kim będą chcieli, nieważne jak się ich nazwie, oni będą się trzymali, wydaje mi się, w kupie i sprzeciwia, sprzeciwiali się Rosjanom. I to jest jedna rzecz. Druga rzecz, z geopolitycznego punktu widzenia Ameryka, która miała stracić wpływy na Ukrainie, zwiększyła je i to mocno. Polska, która miała być ubezwłasnowolniona, nie dość, że nie jest, to zwiększyła swoje wpływy zarówno w krajach bałtyckich, tak, jak i na Ukrainie. Czyli <clears throat> porażka w pierwszych tygodniach, miesiącach y, wojny spowodowało, że nie tylko Rosjanie nie osiągnęli swoich celi, tych powiedzmy denazyfikacji, które są, to był bardzo luźny cel i generalnie nigdy bym takiego celu nie, nie, z, nie powołał do życia, chociaż wiem, że on jest wygodny dla propagandy, tak? Bo generalnie co to znaczy denazyfikacja? No to, czy, czy demilitaryzacja? Zniszczymy dziesięć składów broni i można powiedzieć sukces, tak?
Ukraińcy nie mają broni. Denazyfikacja, czyli co? Trzeba zastrzelić prezydenta Zełenskiego? No może to wystarczy, sukces. Także jeżeli chodzi o propagandę, to były bardzo wygodne hasła. Jeżeli chodzi o kwestie wojskowe, to kompletnie niezrozumiałe. Nic się nie udało zrobić, nie udało się powiększyć wpływów rosyjskich. Wydaje mi się, że, Ukrai- że nie Ukraina, tylko Białoruś się chybota, bo widzą, że to nie jest jednak taka silna Rosja, jak im się wydawało i jak Władimir Putin utrzymywał. Dalej, Nancy Pelosi przecież była z wizytą w Armenii, która jest na miękkim podbrzuszu Rosji. Także Rosjanie, jeżeli chodzi o wojnę na lądzie, można powiedzieć, że wygrywają, ale okupując to straszliwymi stratami. Przegrywają tym, że Polska zwiększyła swoje wpływy w Europie Środkowej, jej pozycja urosła, co strasznie kłuje Rosjan. Amerykanie zwiększyli swoje wpływy, Finowie i Szwedzi zawsze neutralni, teraz chcą być w NATO, praktycznie już są w NATO, tylko nie jest to oficjalne. Armenia najprawdopodobniej staje okoniem, Turcja gra w swoją grę i się Rosjan w ogóle nie boi, wykorzystuje próżnię, którą zrobili Amerykanie na Bliskim Wschodzie, żeby sobie ten teren zagospodarować i ponoć tak jest, ponoć język turecki na Bliskim Wschodzie jest y, najczęściej używanym spośród języków nie, nieautochtonicznych, tak? Jeżeli chodzi o Chiny, no Chińczykom też się nie podoba, że ta Rosja się tak długo bawi z tą Ukrainą. No przecież mieli wjechać najbiedniejszy kraj, który już, już raz dostał w zęby osiem lat wcześniej, a, a Rosjanie nic nie mogą zrobić i na dodatek wygląda to tak, jak, tak jak wygląda. Także no, na ten moment geopolitycznie Rosja przegrywa jak tylko się da na każdym polu. A Ukraina wygrywa na pewno tym, że się jednoczy, no ale traci jednak ludzi, miasta i, i przemysł, i gospodarkę już praktycznie straciła. Pieniędzy już właściwie na Ukrainie nie ma, to wszystko ciągnie na pieniądzach z, z zagranicy. No i no niestety to jest bardzo, bardzo drażliwy temat, ale Ukraina wisi na włosku, tak? Wisi na włosku i w pewnym momencie, kiedy taki fantastyczny scenariusz, Chińczycy by zaatakowali Tajwan, co wydaje mi się, że tego nie zrobią, no to Amerykanie mogą przykręcić kurek z pieniędzmi, powiedzmy o połowę, albo o trzy czwarte, albo o jedną czwartą. No i kto teraz wyrówna te różnice? Niemcy?
Tak? No więc to, to tyle, jeżeli chodzi o ten temat.
To jeszcze, jeszcze jeden punkt. Ja, ja go wrzucę jako... On jest rozpisany na, na kilka, ale ja zwrócę, zwrócę jakby uogólnię go bardzo mocno, tak powiem, a mianowicie działanie systemu obrony powietrznej, ale ja bym to uogólnił i, i zapytał Cię o e, Twoim zdaniem charakter tej, tej wojny, bo mam takie wrażenie, że oprócz tego oczywiście, że w społeczeństwach zachodnich przekonywano nas, że żadnej dużej wojny nie będzie, że te czasy wojny się zakończyły, no to jak się mówiło o wojnie, to mówiło się, teraz będzie nowa technologia, wjadą roboty, drony, drony podwodne i wszystko to, co najnowsza technologia, że, że będzie nam pomagała i w zasadzie na przykład brano, brano pod uwagę ten konflikt Azerbejdżan-Armenia, że tam głównie właśnie działały drony i, i tak przekonywano nas, część przynajmniej ekspertów przekonywano nas, że, że takiej zwykłej wojny to już, to już absolutnie nie będziemy oglądać. Czołgi to trzeba odstawić do muzeum, że niektóre sprzęty trzeba, trzeba mieć, ale trzeba też sobie jakby nie, nie rozwijać przynajmniej tego. No a jednak wojna na Ukrainie, działanie systemu obrony przeciwpowietrznej chociażby, no pokazuje, że, że mamy do czynienia z tradycyjną wojną i, i ona nie odeszła. Ten sprzęt, który wydawał się przestarzały, on nie odszedł do lamusa. Ten sprzęt po prostu trzeba mieć nowoczesny, ale cały czas to sam, też sam, czyli cały czas trzeba mieć czołgi, trzeba mieć bojowe wozy piechoty, yy, trzeba mieć no, sprzęt, który znaliśmy z innych wojen, tak, tak mówiąc najogólniej, a najlepiej jak jeszcze mieć coś, czym, czym jest się w stanie przeważać na, na polu walki. W przypadku Ukraińców to chyba jest właśnie ta obrona powietrzna, która jednak no, zaskakująco dobrze i skutecznie działa w tej wojnie.
No, wszyscy mówili, że nie będzie wojny, za wyjątkiem Rosjan, tak? O, oni wiedzieli, że wojna będzie i teraz czy za dziesięć lat, czy, o, czy oni pierwsi zaatakują, czy ktoś inny ich zaatakuje, oni raczej zawsze żyli w tym przekonaniu, że wojny zawsze będą. Ale faktycznie Zachód jak najbardziej, wojsko już jest niepotrzebne, armia to tam relikt, prawda? dwudziesty wiek, my teraz mamy dwudziesty pierwszy, rozwijamy się, jest prosperity, bogactwo, budujemy drogi i szybką kolej, jest super. No tylko wszyscy zapomnieli, że Rosjanie też chcieliby mieć prosperity i też chcieliby budować drogi i szybką kolej. Ale problem jest taki, że nie mają pieniędzy, żeby to robić. Rosja jest biednym krajem. Generalnie w moim odczuciu Rosja to nie jest kraj pierwszego świata. Wiem, jak to brzmi, ale gdyby porównać sobie standard życia w Polsce, rozwój infrastruktury w Polsce, to co już mamy i co chcemy zbudować, do tego co jest w Rosji, to to jest dzień do nocy. To jest dzień do nocy. Rosjanie pierwszą yy, dobrą drogę, powiedzmy drogę szybkiego ruchu między Petersburgiem a Moskwą, dwoma najbogatszymi centralnymi miastami Federacji Rosyjskiej, zbudowali w dwa tysiące ósmym roku.
W dwa tysiące ósmym roku, trzysta lat im to zajęło. Tak? Drogi właściwie biegną tylko do Moskwy i to od zachodu, północy i południa. Od wschodu dróg do Moskwy też nie ma. Pojechać do Władywostoku to jest wyczyn. W Rosji są miasta, do których nie prowadzą żadne drogi i można się do nich dostać wyłącznie samolotami. Nie wiem, czy się mylę, ale chyba jedną, jednym z takich miast jest Kurylsk. Tak? Rosja jest gigantyczna, nieskomunikowana, dwadzieścia milionów ludzi nie ma toalety w domu, jeszcze więcej ludzi nie ma prądu w domu. My tu mówimy o kraju drugiego świata, tak? Ale zaburza nam tę percepcję to, że jest Moskwa i że parady u nich super wyglądają. No parady wyglądają super, bo coś musi wyglądać super w Rosji. A prawda jest taka, że, że no nie ma tam za bardzo z czego tego wyciągnąć. Wydaje mi się, że Rosjanie i tak nawet dobrze sobie radzą, jak na to, co mają i z jakimi wyzwaniami muszą się zmagać. A największe te wyzwania to jest to, że są ogromni, że mają za mało pieniędzy na wszystko, że tam się nic nie opłaca, korupcja kwitnie. Także Zachód o tym zapomniał, że Rosja bardzo by chciała być takim krajem jak, jak, jak kraj Europy Zachodniej, jeżeli chodzi o pieniądze. Problem w tym, że sam z siebie tego nie wykrzesa, a sprzedawanie samych surowców nie wystarczy. Więc co nam zostaje jeszcze? No zostaje nam wojna. Nie dla zasady, ale dlatego, żeby mieć pod kontrolą Europę Środkową. Rosja była imperium tylko wtedy, kiedy kontrolowała Europę Środkową. Nigdy indziej. To samo tyczy się Polski. Polska była imperium, kiedy kontrolowała Ukrainę. Nigdy indziej. W momencie, kiedy straciliśmy Kijów, Polska była takim krajem, że wystarczyło kopnąć w drzwi i drzwi się przewracały. Dlatego tak ważna jest ta wojna dla nas, jeżeli chcemy być bezpieczni, chcemy zarabiać i w Polsce chcemy mieć prosperity. No chyba lepiej, żeby Ukraina, powiedzmy, była w obrębie Zachodu, w obrębie Stanów Zjednoczonych, w obrębie Polski, żeby to polskie firmy ją odbudowywały, budowały kolej, żebyśmy my na tym zarabiali i żeby, żebyśmy skopiowali model niemiecki, tak? Niemcy, mówię teraz w dużym uproszczeniu, żeby, żeby przykład był klarowny, mogą pracować cztery godziny dziennie, bo Polacy pracują dwanaście, tak? I wychodzi po osiem. No to wydaje mi się, że my byśmy chcieli zrobić coś takiego, że Niemcy pracują cztery, to my nie będziemy pracować dwanaście, tylko osiem, bo Ukraińcy będą pracowali dwanaście. No i to jest ten model, tak? I to o to właśnie chodzi w, w polityce, w geopolityce, w wojnach, żeby ktoś na mnie pracował, żebym ja nie musiał tyle pracować, żebym miał pieniądze z tego, że ktoś na mnie pracuje. Im więcej tych ludzi będzie, tym lepiej, bo ja będę miał więcej pieniędzy, a będę mógł zmniejszać też obciążenia tym ludziom, że nie będą się oni zbyt szybko buntować. A jak będą się buntować, no to zawsze można im powiedzieć, no to idźcie do Rosji albo nie buntujcie się, bo ja mam gigantyczną armię, którą sobie kupiłem za pieniądze, które dla mnie zarobiliście, tak? Więc to o to w tym wszystkim chodzi. I wydaje mi się, że to też był element propagandy francusko-niemieckiej, bo Francuzi i Niemcy bardzo chcieli, żeby ta Rosja jednak w tej Unii Europejskiej była. Kiedy my przystępowaliśmy do Unii Europejskiej, to to był projekt z założenia, tak jak NATO, antyrosyjski, który miał stanowić przeciwwagę dla Rosji i jej wpływów. No ale po pewnym czasie okazało się, że to tak nie do końca, że surowce są fajne z Rosji, że może byśmy ciężki przemysł przenieśli do Rosji, żeby on tam za jedną trzecią ceny operował.